Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Mieczysław Siudek. Poproszono mnie o nagranie materiału z zaproszeniem na webinar, który będę miał przyjemność poprowadzić dla F X Parkiet. Będzie to w poniedziałek dziesiątego kwietnia o godzinie dziewiętnastej. No jak ci, którzy mnie znają, wiecie, że no, trudno byłoby mi nagrać materiał wideo zapraszający na plaży ze smartfonem, pokazujący, jak bardzo dobrze mi się traduje na smartfonie i zarabiam miliony właśnie siedząc sobie spokojnie na plaży. No niestety należę do tych nieudaczników, którym się to nie udaje. W związku z tym to zaproszenie będzie wyglądało dość standardowo, czyli popatrzymy sobie na aktualną sytuację na rynku amerykańskim, na S and P. Myślę, że jest ciekawie i też jest dość ciekawa sytuacja. A wracając do tego, co będziemy, o czym będziemy mówili na webinarze poniedziałkowym, no to właśnie przyjrzymy się trochę bardziej wnikliwie sytuacji w Stanach i generalnie popatrzymy sobie na różne rynki. Jeśli chodzi o ten webinar poniedziałkowy, to popatrzymy sobie na wyższe interwały, na to, co się dzieje na dużych interwałach i będziemy schodzili coraz niżej. Popatrzymy sobie na asymetrie czasowe, na to, jak, czy w tej chwili mamy jakieś geometrie na rynku amerykańskim. Głównie skupimy się na rynku amerykańskim, ale też dotkniemy również tych rynków, na które będziecie w tym momencie mieli ochotę. Jak podrzucicie w czasie webinaru, to, to sobie poanalizujemy, przynajmniej w tym nieco krótszym horyzoncie, mam na myśli dzienny, godzinowy. No, dlatego myślę, że warto, warto spędzić, poświęcić tę, myślę, że godzinę, półtorej godziny na webinar poniedziałkowy. Co teraz? Spójrzmy na aktualny wykres indeksu S and P pięćset. Co widzimy na wykresach? Przede wszystkim no, wydaje się, że możemy rozpoznać pewne charakterystyczne elementy potencjalnej kampanii dystrybucji od wcześniejszej, wcześniejszej podaży po buying climax, tutaj otwarcie, ruch, otwarcie luką. Jeśli chodzi o ten wolumen tutaj akurat na tych danych, no nie jest on tutaj najszczęśliwszy, widać, że jakieś błędy się pojawiają, ale do wolumenu i do poszczególnego rozkładu wolumenu na barach i co on oznacza, właśnie powrócimy na webinarze poniedziałkowym i o tym sobie pomówimy. To jest akurat zrzut z, jeszcze z końca, z końca marca, no ale tutaj pewne elementy charakterystyczne, jeśli chodzi o rozkład wolumenu, widać i, i na tym, na tym webinarze będziemy o tym mówili. No jeśli chodzi o sam układ w tej chwili tego, co się dzieje na wykresie i wracając do bieżącej sytuacji, no to widzimy, że mieliśmy potencjalny buying climax, tutaj automatyczne odreagowanie, testowanie pierwsze, ewidentnie sygnał słabości w tym miejscu, wybicie A R. No i w tej chwili też tutaj mieliśmy do czynienia z z tak zwaną formacją Spring, czyli tutaj mieliśmy breakbacka w tym miejscu i rynek znalazł się w dość silnej pozycji potencjalnie. Wczorajsze wysokie zamknięcie wygląda na wstrząśnięcie. Jak powrócimy sobie z kolei do barów, do barów dziennych, na, jeśli chodzi o kontrakt, to zobaczymy jedną dość istotną rzecz. Widzimy, że ten wolumen w dniu wczorajszym jest no, w zasadzie trzecim, no, można powiedzieć, wolumenem na tej serii, serii czerwcowej. Co od razu się rzuca w oczy, to ten mega duży wolumen, największy wolumen na obecnej serii, na tym barze spadkowym, czyli tutaj pojawiła się jakaś podaż. To jest największy wolumen na tej serii czerwcowej, obecnej serii, która jak widać no dopiero y, żyje w zasadzie od marca. No i wczoraj widać jest walkę popytu i podaży. Wczorajszy dzień widać ewidentne zderzenie popytu z podażą, zamknięcie preferuje, preferuje byki. Jak to wygląda w nieco dłuższej skali na kontynuacyjnym wykresie kontraktu, no to też widzimy, że ten wolumen spadkowy na tej, na serii czerwcowej, no widać, że jest relatywnie dość duży. Tutaj bardzo fajnie widać ten buying climax, czyli ten wskok wolumenu na tej euforii i wyprzedaż. Widać elementy, elementy naszej, naszej kampanii, no i widać tego breakbacka, no i widać, że tutaj odbywa się walka popytu z podażą. Żeby teraz przeanalizować ten wykres nieco bardziej wnikliwie, no należałoby się przyjrzeć niższym interwałom i to za chwilę spróbujemy, spróbujemy uczynić, żeby patrzeć, jak wygląda ta sytuacja na niższych, na poszczególnych interwałach. I tak, zaczniemy może od wykresu czterogodzinowego kontraktu. I zwróćmy uwagę, co tutaj się dzieje. Ten największy wolumen, znowu już identyfikujemy największy wolumen, jeśli chodzi o serię, ostatnią serię. Widać, że to jest ten wolumen wyłamujący na tym barze czterogodzinowym. I to wyłamanie było testowane. Testowane było w dniu wczorajszym, to za chwilę na mniejszych interwałach sobie na to, na to popatrzymy. Z drugiej strony wolumeny stopujące, dość duże, pojawił nam się pierwszy wolumen, widzimy z punktu widzenia wykresu czterogodzinowego, to jest ten bar na wykresie czterogodzinowym, no i właśnie w dzień wczorajszy to jest testowanie tego dużego, drugiego wolumenu co do wielkości, co do wielkości na tej, na tej serii. Przejdziemy do wykresu godzinowego, żeby zobaczyć to nieco bliżej, żeby zobaczyć dokładnie, jak to wyglądało na trochę mniejszych interwałach, żeby przybliżyć sobie te miejsca dosyć dużych, charakterystycznych wolumenów. I widzimy, że Ten największy wolumen z punktu widzenia wykresu godzinowego. Ja może jeszcze zwężę ten wykres, żebyśmy zobaczyli, że to jest dość duży relatywnie wolumen, jak na te wolumeny, które były poprzednio. To jest ten wolumen wyłamujący, czyli pojawił nam się w tym obszarze. Może przejdziemy na wykres geometryczny, żeby zlokalizować, e, zlokalizować to miejsce, jeśli chodzi o wartość. To jest ten wolumen wyłamujący. Widzimy, że to są, to jest, mm, on się pojawił no w zasadzie przy wyłamywaniu tego denka, czyli żeby je sobie zlokalizować, zlokalizować, to musimy a, się cofnąć X, A, B, C, D do tego, do tego dołka. No widzimy B dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć i pół, czyli to jest obszar tego dużego wolumenu, który nam się tutaj wyłamał i stanowił stronę podażową. No i widać, że rynek, jak widzimy później, przetestował ten obszar i to było dość dobre miejsce do zagrywania w dniu wczorajszym po, po rozpoznaniu tutaj kampanii, kampanii dystrybucji. Jak sobie popatrzymy, to ten tutaj kolejny duży, wielki wolumen pojawia nam się w tym miejscu. I to jest dokładnie uderzenie podaży z dnia wczorajszego. Znowu wrócimy do wykresu wolumenowego. To są, to, to jest wykres, który w dniu wczorajszym przed sesją wrzuciłem na Facebooka, pokazując właśnie to miejsce jako miejsce potencjalnej sprzedaży. Zaraz go sobie pokażemy. Czy uda mi się to przenieść? Tak. To jest to miejsce, to jest ten wykres, który się pojawił w dniu wczorajszym, pokazujący tutaj tę potencjalną sprzedaż. Pierwsza sprzedaż w tym miejscu, kolejna sprzedaż w tym miejscu, jako miejsce podażowe. Widać, że rynek po tej wyprzedaży testował tutaj, w zasadzie trzykrotny test był tego, tego miejsca, po czym rynek runął do dołu. Ten spadek wczorajszy no dotarł do około pięćdziesiąt procent zniesienia y, tego swingu. Wrócę do punktu D. Ono jest naruszone tutaj, to pięćdziesiąt procent. Y, B C D. Z tego punktu B C D zero pięć cztery pięć. Około dwa punkty, bodajże dwa tysiące trzysta czterdzieści dwa było pięćdziesiąt procent i tutaj nastąpiła walka. Walka o potencjalne zatrzymanie, zatrzymanie podaży. Jak przejdziemy sobie na wykres piętnastominutowy, to zobaczymy to jeszcze trochę bardziej wnikliwie, czyli sam dzień wczorajszy. Widzimy, że to jest ten duży wolumen z dnia wczorajszego, który nam się pojawił na tym barze wyprzedażowym.
Po czym rynek powrócił do testowania tego wolumenu, no i tutaj pojawił się ruch, ruch do dołu. Wczorajszy powrót pokazywany jako opór, to jest powrót pod lisa tutaj i ten pierwszy szczyt pod to wyłamanie, no to był też jeden do jednego double drive. Już pokażę ten wzór, który wczoraj publikowałem na Facebooku tuż przed zamknięciem. Może jeszcze wcześniej spojrzymy sobie na ten opór, na geometrię przed tym wyłamaniem, czyli tutaj ta, ta geometria, gdzie się pojawiła podaż, to sobie popatrzymy, to było to z wczorajszego Facebooka. W ten sposób. Jeżeli to zapraszam do obejrzenia tego na Facebooku. U mnie te, te geometrie są widoczne, czyli to miejsce, w którym w dniu wczorajszym pojawiła się, pojawiła się podaż od strony geometrycznej. A jeśli chodzi o potencjalny ruch do góry, czyli ten opór, który sobie pokazywaliśmy w dniu wczorajszym, to było dojście na jeden do jednego double drive'a w to miejsce wyłamania, gdzie się pojawiły duże wolumeny. Tu było to wyłamanie na początku sesji, czyli przełamanie wsparć. Pierwsze wyłamanie to było naruszenie tych miejsc. Tak to wyglądało na wykresie pięciominutowym w dniu wczorajszym. Przede wszystkim pierwsze wyłamanie tego poziomu nastąpiło na tym ruchu do dołu, gdzie była próba stopowania. Widzimy ten tutaj duży wolumen. Jest próbą stopowania tej akcji, no ale następnie następuje wyłamanie, przełamanie tego miejsca. To jest poziom, poziom pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt sześć i pół, który zresztą zgrał się geometrycznie z jeden do jednego double drive'em, później i z sześćdziesiąt jeden przecinek osiem całego zniesienia, no stanowił opór, tak? Jeśli chodzi o zachowanie intradayowe w ciągu dnia, to tutaj mieliśmy naruszoną pięćdziesiąt procent całego swingu wzrostowego. Potem ewidentnie mieliśmy, widać, że tutaj było skrócenie tego wybicia, tak zwana, rynek już nie miał siły silniej podążać, skrócenie swingu. Widać, że ten swing ostatni tutaj jest krótszy od tego poprzedniego swingu. Potem pokazuje nam się overbalance correct, lekki overbalance, bo korekta nie, nie, nieduży, ale wraz z wybiciem price action mamy overbalance i sygnał siły. Po czym cofnięcie dokładnie do pięćdziesięciu procent ostatniego swingu do środka tej kampanii, kampanii akumulacji. E, tutaj nam się tworzy podwójne denko, stopy na tym lekkim overbalansie, czyli największej korekcie, przekroczeniu największej korekty spadkowej w tym, w tym ruchu do dołu. No i tutaj widać, że eksplozja stopów, czyli effort tutaj przetestowany, wybicie i kolejny ruch do oporu. To było miejsce oporowe, które z punktu widzenia całego wykresu miało prawo, prawo zadziałać. Tu jest kolejny, powiedzmy może taki Facebook, Facebook, na Facebooku wrzucona spojrzenie na to, co się dzieje o dwudziestej pierwszej czterdzieści dwa w dniu wczorajszym.
Jak sobie patrzymy na te wolumeny, które się działy i to na niższym interwale rozkład wolumenów, no to widzimy, że tutaj mieliśmy akcję stopującą, testowanie, spring, mieliśmy kampanię akumulacji, widać wygasający wolumen, powrót do testowania, widzimy, że ten wolumen był znacznie mniejszy. Jeżeli potraktujemy to jako kupowanie intradayowe, tutaj jako wybicie stopów i effort, to co widzimy w tym miejscu, no to na godzinę dwudziestą pierwszą czterdzieści dwa, jak widać, no to zostało kupione, nie zostało sprzedane, czyli nie zostało jeszcze powtórnie rozdystrybuowane. No i wracając do bieżącej sytuacji na, na wykresie, na wykresach, to warto popatrzymy sobie na wykres piętnastominutowy jeszcze na koniec dniu dzisiejszym, po to, żeby zobaczyć, jak te wolumeny się rozkładają i co tutaj istotnego widzimy. Jak sobie popatrzymy no, historycznie na ten wykres, no, cofniemy się parę dni do tyłu, to widać, że no, ewidentnie dzień przedwczorajszy i pojawienie się z punktu widzenia niskiego interwału piętnastominutowego, ta podaż, którą widzieliśmy na większych interwałach, no widać, że ona znajduje się w miejscu tego bara i tego obszaru, który w tym momencie mamy oznaczony jako tutaj ten kolor taki czerwony plus ten zielony kolejny duży wolumen. Widać, że to jest strefa dużego wolumenu, czyli tutaj się pojawiła podaż. No i z kolei patrząc nawet na wolumen na cenie, no to widać, że te wolumeny w tym obszarze są, były bardzo potężne, tak? Jak sobie będziemy tutaj dobierali, w zależności od historii, to widzimy, że, że, że skala tych wolumenów w tym obszarze jest największa. Czyli ten obszar w tej chwili stanowi dla nas, dla nas opór. Z drugiej strony, jak się cofniemy nieco dalej, to zobaczymy, że te wolumeny, które do tej pory, z którymi mieliśmy do czynienia z punktu widzenia wykresu piętnastominutowego, czyli tutaj dość duży wolumen, to jest ten obszar. Widzimy ten obszar, czyli tu się pojawił pierwszy wolumen stopujący, jak tutaj rynek spadał. Po czym dość duże wolumeny się pojawiały cały czas w tym obszarze i tutaj dochodzi do testowania. Może wejdziemy na wykres godzinowy będzie, żeby to lepiej pokazać, żeby to było lepiej widoczne. Dobra, widzimy te wolumeny. Mam na myśli ten bar, tutaj. Ten bar o dość dużym, relatywnie dużym wolumenie jest z punktu widzenia wykresu godzinowego. Jak popatrzymy sobie na obszar wyznaczony przez ten bar, to widzimy, że to, co się stało wczoraj, to jest testowanie tego dużego wolumenu. Kolejny duży wolumen, ten obszar. Czyli widzimy, że te duże wolumeny stopujące rynek plus później effort, tutaj się pojawił effort, wybicie przez ten obszar do góry, no stanowią niejako wsparcie. I to, co się dzieje, działo w dniu wczorajszym, jest to testowanie tych wolumenów. Czyli z jednej strony tu mamy wsparcie wolumenowe w tym obszarze, które było w dniu wczorajszym testowane. Z drugiej strony mamy nawis uderzenia podaży na górze, czyli tutaj mamy opór. Z punktu widzenia większego wykresu rynek przez Elliotowców będzie czytany jako potencjalna korekta A B C. Może to, żeby było bardziej widoczne. O, spojrzymy sobie na sam indeks S and P pięćset. Jeśli chodzi o, o układ taki swingowy, no to widzimy ten układ swingowy. E, widzimy pewną słabość geometryczną, widzimy, że ten swing trwał sześćdziesiąt, miał sześćdziesiąt osiem punktów, ten miał czterdzieści sześć, ten trwał osiem sesji, ten trwał sześć sesji, no jest wydłużony, tak? Jest wydłużony, czyli jest to słabość od strony geometrycznej. Z drugiej strony w całej kampanii, o tym co żeśmy rozpisywali tutaj, mamy w tym, na tym etapie, na etapie spring. Dwa, mamy overbalance tej ostatniej korekty, ale jak tutaj widzicie, ja to zapisałem, znajdujemy się dwa trzysta siedemdziesiąt, to jest obszar oporowy wynikający z Claytonowskiej jeden do jednego. Co to znaczy, to może widać tutaj czterdzieści osiem punktów, czterdzieści osiem punktów, to jest ta korekta Claytonowska i to stanowi tutaj opór. I ten opór znowuż yy, współgra z tymi dużymi wolumenami, wolumenami, które spowodowały wyłamanie do dołu. Z punktu widzenia kampanii, no my oczekujemy tutaj jeszcze upthrustu, tak? Czyli mieliśmy S T, prawdopodobnie e, wracając do kampanii, no tutaj nam się zamknęła faza A kampanii dystrybucji, no i to, z czym tutaj możemy mieć do czynienia po sygnale słabości, to jest faza B. Także tutaj trochę czasu ta konsolidacja, jeżeli ta dystrybucja ma potrwać, jeżeli to ma być dystrybucja, to powinna trochę potrwać. No i jeśli chodzi o taką ciekawostkę, no to zbliża nam się tak zwany cykliczny flash crash, czyli w trzystu stopniach, w trzystu sześćdziesięciu stopniach ganowskich, no, mamy taki cykl trzystusześćdziesięciostopniowy ganowski, no, który wskazuje na cykliczne dołki po takich, po takich krachach. No, o, o terminie tego potencjalnego dołka powiemy sobie na poniedziałkowym webinarze. No, trzeba też jasno sobie zdać sprawę, że tego typu rzeczy no, też różnie, różnie działają, no ale akurat ten cykl dość, dość fajnie chodzi. Ostatnio mieliśmy do czynienia z Hindenburg Omen w grudniu. Jak popatrzymy sobie, co się stało od grudnia, no to widać, że, że Hindenburg Omen nie zadziałał grudniowy. Mamy efektem Hindenburga tutaj była tylko konsolidacja, ta, która, z którą mieliśmy tutaj do czynienia i nie było żadnych, żadnych spadków, także mm, tak bywa z tego typu wskaźnikami, tak?
Także trzeba mieć tego świadomość. Dobrze. Wracając do naszych wykresów i do krótkoterminowej sytuacji, jeszcze wrócimy do tego wykresu i wrócimy do wykresu piętnastominutowego, jak to wygląda w krótkim terminie. Czyli podsumowując, na górze mamy nawis podażowy i tutaj pytanie, czy pojawienie się sygnału słabości w tym obszarze, testowanie tych obszarów to jest potencjalna, potencjalna słabość i tutaj należałoby się temu przyglądać. Być może na przykład, pamiętajmy o tym, że w tym tygodniu mamy payrolsy, dane z rynku pracy i tutaj może się coś pojawić, jakiś sygnał. Z punktu widzenia krótkoterminowego, no to bar dzienny z dnia wczorajszego no i zamyka nam się dość silnie. To, o czym mówiliśmy wcześniej, jeszcze to silne zamknięcie na dniach. Ja wrócę do wykresu dziennego tutaj. Widzimy, że spotkało się z dość dużym wolumenem, czyli walka popytu z podaży, bar walki, z którego na koniec sesji wychodzą zwycięsko, patrząc po zamknięciu, można powiedzieć, byki. I teraz przechodząc do, do, do tego niższego interwału, no widzimy, że dla byków jest tu kolejna zapora. To jest zapora, którą muszą przebyć, tak? Czyli to jest bardzo istotna zapora. Póki co relatywnie dość duży wolumen pojawił się na dołkach tutaj, na ten wolumen stopujący i on może być testowany. No i to w tej chwili się dzieje na Globexie. On może być testowany przed kolejną akcją, próbą akcji do góry. Z punktu widzenia wykresu już pięciominutowego i schodząc na jeszcze krótszy interwał, może wrzucimy sobie go tutaj. To wczorajsze, tutaj obserwowaliśmy, jak wczoraj się rynek ładnie zachowywał. Tu mieliśmy ten jeden do jednego double drive na oporze. I jak widać, mega wolumen z punktu widzenia pięciu minut pojawił się na zamknięciu, na tym barze. To są te dwa bary, tak? Czyli to, o czym mówiłem o dwudziestej pierwszej czterdzieści dwa na Facebooku, wrzucałem, że to nie zostało sprzedane, to tutaj już możemy mieć wątpliwość, czy to, co było tutaj akcją stopującą i to, co było zatrzymaniem tych spadków, nie zostało w tym miejscu upłynnione, ale na ten, na ten moment ciężko, ciężko o tym mówić. Jest to dla nas w tej chwili wykładnia, gdyż równie dobrze mogłoby to być absorpcja przed atakiem na opór. Ten obszar, jeżeli cena jest w tej chwili pod tym obszarem, no to rynek należy traktować jako słabość, z tym, że musimy sobie zdawać sprawę z tego, że ten wolumen tutaj, te, ten wolumen tu, ten obszar plus ten effort tu mogą być testowane, czyli ten, te, te wolumeny mogą być tutaj testowane, słaby wolumen powinien spowodować wzrost, no i potem prawdopodobnie powinno dojść do testu tego wolumenu, czyli pojawienie się sygnałów słabości, fałszywe wybicie w tym miejscu, pójście na jeden do jednego Claytonowską, tutaj właśnie na większym interwale godzinowym, o której Claytonowskiej myślę, już wrzucę wykres godzinowy, żebyśmy sobie zobaczyli. czterdzieści dziewięć punktów na wykresie. Ach, ciężko. Ciężko, to jest, to jest osiemnaście punktów, siedemnaście i pół. Hmm. W zasadzie widzimy w tym swingu, może nie, nie najlepiej z tych układów swingów jest to widoczne, ale tutaj mamy strefę oporową wynikającą właśnie z Claytonowskiej, plus to jest obszar wybicia z tej konsolidacji, także bardzo ważne, ważne miejsce. Podwójny szczyt w tym miejscu, odbicie do dołu, no sugeruje e, kolejne testowanie tych dołków. Także krótkoterminowo patrzymy na udany test tych wolumenów intradayowych z pięciu minut z wczorajszej sesji. Jeśli chodzi o sesję amerykańską, i prawdopodobnie rynek powinien powrócić do testowania tych rejonów i teraz w zależności od tego, czy tutaj będzie udany test, no i potem jak będzie wyglądała sytuacja w tym obszarze, czy tutaj się pojawi sygnały słabości, czy, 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 czy effort przez tą strefę, no to należy podejmować decyzję, szukałbym podejmowania decyzji w zależności od tego, co zobaczymy tutaj na tych wykresach. Dziękuję i jeszcze raz serdecznie zapraszam na nasze spotkanie poniedziałkowe. Tam myślę, że trochę więcej pomówimy o, też o różnych instrumentach. Dziękuję i do usłyszenia.